Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w dwóch odcinkach. Ten drugi będzie bonusem dla osób wspierających kanał, natomiast teraz pokażę Ci, jak rozwiązać przykład A. Chcemy przedstawić ten wielomian w postaci iloczynu dwóch wielomianów stopnia drugiego. Co to oznacza? Ja sobie zapiszę pod spodem wielomian p od x, który będzie iloczynem dwóch trójmianów, trójmianów kwadratowych. Z trójmianów kwadratowych otrzymamy x do potęgi czwartej. Popatrz. W pierwszym nawiasie mamy x kwadrat, w drugim nawiasie mamy x kwadrat. I teraz jak wymnożysz x kwadrat razy x kwadrat, to otrzymasz x do potęgi czwartej. Widzisz? Następnie nie będziemy wiedzieli, co tutaj, jakie współczynniki um, moglibyśmy w tych nawiasach zastosować, aby otrzymać dwa x do trzeciej plus pięć x kwadrat. To byłoby zbyt trudne, dlatego tutaj sobie wpiszemy wyraz ax, a tutaj wpiszemy wyraz bx. No i po wymnożeniu tych wyrazów otrzymamy e, ostatecznie później w dalszej części rozwiązania dwa x do trzeciej, pięć x kwadrat, nie? I teraz e, możemy jeszcze ustalić wyrazy wolne w tych trójmianach, bo zobacz, jeśli wyraz wolny wielomianu w od x jest równy trzy, to tutaj mógłbym mieć na przykład plus jeden, a tutaj plus trzy. I wtedy wymnażając jeden razy trzy otrzymasz tą trójkę z wielomianu w od x. Musimy wymnożyć w tym wielomianie nawias przez nawias i sprawdzić, co właściwie tutaj będzie się działo ze współczynnikami liczbowymi stojącymi przy odpowiednich potęgach. No to mnożę x kwadrat razy x kwadrat to jest x do potęgi czwartej, a może w ogóle tak to sobie zapiszę x kwadrat razy x kwadrat plus bx plus trzy. Później weźmiemy ax i wymnożymy przez x kwadrat plus bx plus trzy. I na koniec weźmiemy plus jedynkę i wymnożymy przez x kwadrat plus bx plus trzy. No i teraz mnóżmy, nie pomylimy się na pewno. Ten nawias jak wymnożę przez x kwadrat, to otrzymam x do czwartej plus bx do trzeciej plus trzy x kwadrat. Następnie mamy ax do potęgi trzeciej, dodać abx kwadrat i dodać trzy a x plus x kwadrat plus bx plus trzy. Teraz musimy poustawiać <clears throat> potęgi obok siebie. Tutaj najpierw zwrócimy uwagę na x do potęgi trzeciej. Mamy tutaj, tutaj. I zobacz, więc do wspólnego nawiasu moglibyśmy wpisać b dodać a razy x do potęgi trzeciej, nie? Następnie patrzymy na x kwadraty i tutaj moglibyśmy zapisać następującą rzecz. Dodać trzy plus ab plus jeden O, czyli tutaj mamy łącznie cztery x kwadrat. Dobra, to już tak zostawmy. I jeszcze zostaje wyraz x tutaj i tutaj. Więc wpisujemy sobie do nawiasu trzy a dodać b, x za nawiasem i na końcu trójkę. Dobra. I teraz tak przygotowany wielomian chcielibyśmy przyrównać do wielomianu w od x. Czyli chcemy, aby wielomian w od x był równy wielomianowi p od x. I na odwrót oczywiście. Tak się stanie wtedy i tylko wtedy, gdy stopień wielomianu w od x będzie równy stopniowi wielomianu p od x. Przypominam, że stopnia wielomianu należy szukać w najwyższej potędze występującej w danym wielomianie. Tu masz czwórkę, tu masz czwórkę, więc stopień wielomianu w od x i p od x jest taki sam, wynosi cztery. Ale musimy jeszcze zapewnić równość współczynników stojących przy odpowiednich potęgach. Więc zapisujemy i, zobacz, b dodać a lub a dodać b musi być równe dwa i dodatkowo A B dodać cztery musi być równe pięć i jeszcze trzy a dodać b musi się równać cztery. Oczywiście wyraz wolny też musi być sobie równy, no ale ten warunek jest spełniony. Rozwiążemy teraz takie równanie. Tutaj mamy A B równa się jeden, no ale tak naprawdę otrzymaliśmy tutaj jeszcze dwa równania z dwiema niewiadomymi, więc stworzymy z tych równań e, układ równań lub na przykład z tego równania wyznaczymy a i wstawimy to do tego równania. Policzmy trzy razy dwa sześć, odjąć trzy b, dodać b to się równa cztery, minus trzy b dodać b to jest minus dwa b, cztery odjąć sześć to minus dwa, dzielę obustronnie równanie przez minus dwa i otrzymuję b równe jeden, a tutaj a otrzymuję równe też jeden. jeden razy jeden równa się jeden, więc ten warunek jest spełniony. Takie sprawdzenie, nie? No i już mamy. A jest równe jeden, b jest równe jeden. Zatem wielomian w od x możemy zapisać w tej postaci. Muszę sobie popatrzeć jeszcze o tutaj na to. I teraz tak. X kwadrat dodać x dodać jeden oraz x kwadrat dodać x dodać trzy. I gotowe. Pierwszy przykład za nami, za chwilkę odcinek bonusowy.